Seksapil to nasza broń kobieca, seksapil to coś, co was podnieca, dźwięk, szyk, czar, szyk, tym was zdobywamy w mig. Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj znowu przenosimy się w czasie, ale tym razem do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. A ja, moi kochani, tematycznie ubrałam się pod ten odcinek. Piękny, czerwony sweterek z pięknymi ozdobami i przepiękne czarne perły. A dlaczego? Dlatego, że dwunastego stycznia obrabowano sklep jubilerski Jakuba Kwaśniewskiego w Sukiennicach w Krakowie. Złodzieje, moi kochani, zabrali osiem budzików, dwadzieścia złotych pierścionków z brylantami, sto złotych pierścionków z kamieniami szlachetnymi, dwadzieścia pięć par złotych kolczyków, dziesięć złotych spinek do krawatów, pięć par złotych spinek do mankietów, sto sztuk innej biżuterii złotej i srebrnej. dwudziestego stycznia wchodzi w życie rozporządzenie prezydenta Stanisława Wojciechowskiego wprowadzające nową jednostkę monetarną złoty. Inflacja, moi kochani, szybuje do góry dzięki temu, że spro-, zostaje wprowadzona nowa, e, waluta, nowy złoty. dwudziesty siódmy styczeń. Lenin zostaje pochowany w mauzoleum na Placu Czerwonym w Moskwie i wyobraźcie sobie, że on tam dalej jest. Chociaż chodzą słuchy, moi kochani, że ponoć tak naprawdę to on już dawno się rozleciał i to, co tam jest, to jest jego kukła, a nie fizyczne ciało, które było balsamowane przez prawie sto lat, bo niedługo będzie już prawie sto lat. Nie wiem, moi drodzy, mimo wszystko uważam, że powinni go już dawno temu pochować. Ale to jest temat może na oddzielny odcinek. drugiego luty powstaje Międzynarodowa Federacja Narciarska F I S, czyli ta federacja, moi drodzy, która obsługuje w tym momencie skoki narciarskie. No i moi kochani, ta instytucja niedługo będzie miała ponad sto lat. ósmego luty uruchomiono komunikację tramwajową w Baku. Pierwsze tramwaje. dwudziestego szóstego luty. Przed Sądem Ludowym w Monachium odbywa się proces Adolfa Hitlera i pozostałych organizatorów puczu monachijskiego. Później w marcu Adolf Hitler, siedząc we więzieniu, pisze swoją pierwszą i jedyną książkę Mein Kampf. Moja walka. Był to manifest polityczny Adolfa Hitlera, w którym, y, stworzył swoją religię nazizmu, nie mylcie z faszyzmem, bo faszyzm stworzył Benito Mussolini. dziesiątego marzec. Polska pożycza od Włoch czterysta milionów lirów. czternastego marzec. Na Westerplatte powstaje magazyn broni i amunicji.
Swoją drogą w trzydziestym dziewiątym roku będzie broniony nie przez dwanaście godzin, tak jak miał być broniony, a przez siedem dni, ale o tym to dopiero dalej w następnych odcinkach. dwudziestego siódmego marzec Kanada uznała Z S R R. pierwszego kwiecień. Adolf Hitler zostaje skazany na pięć lat więzienia za próbę zamachu stanu. Przesiaduje w tymże więzieniu tylko dziewięć miesięcy. Mógłby urodzić dziecko przez ten czas. Płynnie przechodząc do dalszych wydarzeń kwietniowych, szóstego kwietnia we Włoszech Narodowa Partia Faszystowska wygrywa wybory z większością dwóch trzecich głosów. dwudziestego siódmego kwietnia y, odbywa się premiera radzieckiej komedii filmowej Niezwykłe przygody mister Westa w krainie bolszewików. pierwszego maja na kanadyjskiej wyspie Księcia Edwarda zniesiono ruch lewostronny. jedenastego maja powstaje przedsiębiorstwo Mercedes-Benz. Swoją drogą z powodzeniem działa chyba do dnia dzisiejszego. dwudziestego trzeciego maja zaczyna obowiązywać sejmowa ustawa o powszechnym obowiązku służby wojskowej w Polsce. Tą ustawę znajdziecie w opisie tego filmu. trzeciego czerwca zaczyna obowiązywać sejmowa ustawa o poczcie, telegrafie i telefonie także w Polsce i tą ustawę także znajdziecie w opisie tego filmu. piątego czerwiec inżynier elektryk Ernst Alexanderson wysłał pierwszy telefaks do swojego ojca ze Stanów Zjednoczonych do Szwecji. dwudziestego szóstego czerwiec amerykańskie wojska opuściły po ośmiu latach okupacji Dominikanę. pierwszy lipiec wprowadzono system metryczny w Japonii. dwudziestego ósmego sierpień w Gruzji wybuchło powstanie przeciw Z S R R. Zginęło kilka tysięcy osób. dziewiątego wrzesień wprowadzono ośmiogodzinny dzień pracy w Belgii. Co nie było, moi kochani, tak oczywistym, że pracowano kiedyś osiem godzin, niektórzy pracowali nawet dziesięć, szesnaście, a nawet i cały dzień. szóstego październik rozpoczęła się emisja pierwszej rozgłośni radiowej Rai Radio Uno. Tym płynnym akcentem zbliżamy się do końca roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, bo trzynastego listopada odbywa się premiera filmu Gabinet Figur Woskowych. dziesiątego grudnia, moi kochani, Władysław Reymont odbiera Nagrodę Nobla. dziewiętnastego grudnia w Niemczech zostaje skazany na śmierć seryjny morderca Fritz Haarmann. trzydziestego grudnia amerykański astronom Edwin Hubble ogłosił istnienie innych galaktyk niż Droga Mleczna i tego samego roku w Niemczech wynaleziono silny środek odurzający hydromorfon i mam zapisaną definicję tego hydromorfonu. Jeśli będziecie chcieli poczytać o nim więcej, zostawiam wam linka do tego środka odurzającego w opisie.
Hydromorfon, organiczny związek chemiczny, silny środek odurzający, łatwo wywołuje euforię, jego zażywanie prowadzi do nałogu. I tymże miłym akcentem kończymy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, ale to nie jest jeszcze koniec tego filmu. Nie byłabym, moi drodzy, sobą, gdyby tego filmu razem ze mną nie zakończył mój ukochany Laki, z którym teraz przebywam chwilowo, gdy nagrywam ten film. Laki nie chce być celebrytą, Laki nie chce z nami <laughs> zakończyć filmu, ale y, jestem bardzo ciekawa, co wam się najbardziej podobało z tego roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. Y, no i my już z Lakim się żegnamy! Napiszcie mi w komentarzu, co wywołało w was największe emocje, a tym wideo to już jest, moi drodzy, wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, pa pa!